Dzień dobry Państwu. W kolejnym odcinku, kolejne zdjęcia. Dziś będziemy robić plener, sesję zdjęciową z parą młodą. Mają przyjechać o drugiej. Światło powinno być odpowiednie, wyszło zza chmur. Także najpierw zaczniemy balkonem, a później zobaczymy, pójdziemy gdzieś w plener na dwór przy tych jeszcze ostatnich jesiennych kolorach liści. Także zapraszam do oglądania. Nagrywaj, nagrywaj, pójdzie, później pójdzie. O, super, super, super. Dobrze, dobrze.
Nie, się nic nie bój. Nie.
Już tam, oj tam, oj. Wy to jesteście tak naprawdę problemowi. Dobra, to jest dobre i zostajemy tak, patrzycie na mnie. Dobra, jeszcze raz to samo. O, patrzycie na mnie.
Nie.
Dobrze.
O, super.
Jeszcze raz to samo. Patrzycie na mnie. O, dobra. Dobrze. O, no, dobrze, dobrze. Super. Ona sobie śpi, czy coś, dobra. I tak zostajemy. I ja teraz muszę zrobić parę zdjęć. Sekundę. Możecie coś robić samo, co chcecie. Jeszcze jedno. Dobrze. No jedno możesz włożyć, albo dwie możesz włożyć, no. O, dobrze. Patrz na mnie teraz. O, spoko. Spoko, spoko, spoko. Patrzysz w obiektyw cały czas.
Dobrze.
Barbara.
Dobra. To na środek. Coś z rękami musisz zrobić chyba bardziej. Możesz... O, no, to było dobre takie. O, dobrze, dobrze, dobrze. Patrzysz na mnie? Na mnie patrzysz? Na mnie? Nogę puść. Na dół. Dobrze. W drugą stronę. O, to jest dobre, no. Patrzysz? Dobrze. Czekaj, wezmę jeszcze obiektyw. I siebie jednak, tak jak miałeś wcześniej. O, albo tak, no, dobrze, dobrze. O, super. Teraz super, patrzysz na mnie. Patrzysz na obiektyw i się nie śmiejesz. Patrzycie i się nie śmiejesz. Iwona się śmieje. Iwona, nie możesz się śmiać. A Michał, patrz tam, strona, o, to jest okej, dobra, tak zostajecie chyba. O, tak zostańcie, ale patrzcie, patrz, tam patrzyłaś i o, zostajecie tak. Zostajecie cały czas. Kurde, widać. A patrzcie na siebie jeszcze. O, może być, no, może być, może być, może być, może być, może być. A Iwona, spróbuj tak bardziej głowę może położyć się sama po... Dobra, Iwona tak przejrzyj przez ramię, a Michał nie patrzy. Patrzy przez ramię. O, dobrze, dobrze, dobra, dobra, idźcie dalej. Idźcie dalej. O, może być. Czółko, jeszcze raz czółko. O, no, dobrze, dobre to jest. A patrzcie na siebie i tak rób. Cały czas patrzcie na siebie. Patrzcie na siebie. Dobra, jedziemy do lasu, bo nam zejdzie ten. No dobra, to poczekaj Marzena, odsuń się, a wy za ręce, czy tam obok tak biegniecie, czy coś. Nie, róbcie to.
No dobra, i tak. O, no. Dobra, stop, bo mi karta się skończyła. O, tu mamy scenerię bardzo ładną. <laughs> To będziesz miała w bonusie.
Jak w sieci.
Dobra. To samej Iwonie zrobię. No, nakładach? Zamówiłem.
Dla mnie ten mały.
<laughs> Dobra, i spacerkiem sobie tam gdzieś idziemy. No, dobra, i tak spróbujemy. O.
O, super, nie?
Może być, no. Patrzycie? Czekaj, czekaj. Dobra. Co?
Grzybek.
Grzybek. Nie, tu chodzi o jedno zdjęcie, dlatego. Dobra, okej, może coś. I teraz... Nie, nie będziemy szli daleko. Bardziej bokiem, Michał. Tak, o, dobra. I patrzycie na mnie na razie. Patrz na mnie. Dobra, Iwona na Michała teraz, a Michał na mnie patrzy. Dobra, i na siebie jeszcze. Coś. A możesz te ręce tam tak bardziej... O, tak, patrzcie na siebie. Na siebie patrzycie. O, no może być. Jeszcze trochę, jeszcze sobie stajecie. Stajecie, tak? Cały czas. Dobra, Iwona jakbyś kukła tak Teraz tutaj do mnie coś zrobić tak. Ty tam wyżej, tam gdzie masz no. Wejdź w słońce jeszcze, Iwona, jakoś tak i patrz na mnie. Jeszcze raz patrz na mnie. No dobra, powiedzmy, że okej. Zostajecie. Uwaga. Dokładnie. To sobie takiego zrobiłem. No. Cheese, cheese. Okej. Dobrze. No i tak to mniej więcej wyglądało. Skąd ten pomysł, można się zapytać. Oglądam ostatnio dużo filmów z fotografii ulicznej. Lubię oglądać, jak ludzie w ogóle robią zdjęcia i to jest jedna rzecz, która mnie tak zainspirowała. I oni tam na tej ulicy często właśnie też nagrywają kamerkami GoPro, albo ktoś ich z boku nagrywa, później to montują w taki właśnie slideshow, jaki przed chwilą oglądaliście. To jest raz, a dwa to podglądanie fotografów, szczególnie tych modowych, jak współpracują z modelami. To też mnie bardzo kręci i tak lubię to oglądać. No i stwierdziłem, że sobie to wszystko razem do kupy połączę i zrobię swój film. Jeśli się przyjmie, będziemy nagrywać dalej jakieś inne projekty, może jakieś inne sesje, albo zrobię coś innego, nie wiem, to już będziemy myśleć dalej. Druga rzecz, to chciałem powiedzieć szczególnie ślubniakom, którzy może weszli tutaj na ten film, żeby sobie obejrzeć, jak wygląda sesja ślubna. Ta para młoda pierwszy raz miała robioną sesję. Oni nie byli ustawiani, nie byli modelami i tak dalej. To są osoby po prostu pierwsze z brzegu, <laughs> można by powiedzieć, które się zgodziły, żebym ich nagrał. Także tak to ze mną wygląda. No nie zawsze identycznie, wiadomo, każda sesja się różni, ale jest fajnie, możemy luźno współpracować i się na pewno nie stresować. To jest druga rzecz. I trzecia rzecz, oczywiście zapraszam na moją stronę dla ślubniaków Studio Puku. Tam jest głównie tylko fotografia ślubna i Kamil Cichoń, na której jest <clears throat> no wszystko o mnie, wszystko o mnie. Również zapraszam do subskrypcji. Jeśli się podoba, napiszcie też komentarz, może jakieś sugestie. Wszystko biorę na klatę. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Pa!